Dobry wieczór. Michał, witam wszystkich widzów. Jesteśmy jedyną telewizją, która pokaże 11 kandydata. Kandydat ubiega się obsesyjnie o widzów. Może zostać konkretnie wyłączony. Przed nami debata prezydencka. Szanowni Państwo, to już druga debata tej kampanii. Debata w podobnej formule z dwiema zmianami. Mamy kolejnego kandydata. Ta jeden ze sztabów miejsca w studiu zajęli. Przy stanowisku numer 1 Stanisław. Przy stanowisku numer 2 Paweł Tanajno. Przy stanowisku numer 3 prezydent Duda.
Dzień dobry.
Stanowisko numer 4 to Waldemar. Dobry. Przy stanowisku numer 5 Rafał Trzaskowski.
Dobry wieczór.
Przy stanowisku numer 6 Władysław Kosiniak-Kamysz.
Dobry wieczór Państwu.
Przy stanowisku numer 7 Robert. Przy stanowisku numer 8 Szymon Hołownia.
Dobry wieczór ponownie.
Przy stanowisku numer 9 Mirosław Piotrowski.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
Przy stanowisku 10 Krzysztof. I przy stanowisku numer 11 Marek.
Dobry wieczór.
Szanowni Państwo, debata będzie się składać z 6 rund, czyli 5 rund. Znamy już zasady naszej debaty prezydenckiej, a zatem zaczynajmy. Proszę prezydenta Andrzeja Dudę, czy jak powinna zachować się Polska w sprawie relokacji uchodźców?
Jeszcze raz dobry wieczór. Szanowni Państwo, przede wszystkim jesteśmy narodem ludzi życzliwych. Oczywiście jesteśmy też członkiem, ale co roku, już od lat, przyjeżdża do nas bardzo wielu Ukrainy, Białorusi, przytransportowywano do Polski przymusowo. A tak właśnie miało być i w związku z tym my jesteśmy ludźmi, którzy serdecznie ich przyjmują, którzy żyją razem z nimi i od tej strony mamy problem.
Czas się skończył. Władysław Kosiniak-Kamysz teraz odpowiada na to pytanie.
Szanowni Państwo, dziś Polska nie ma polityki zagranicznej. Wstając z kolan, upadliśmy na głowę.
Bardzo dziękuję. O odpowiedź proszę teraz będzie odpowiadał Paweł Tanajno.
Proszę Państwa, możemy trzymać tych ludzi na siłę w Polsce, bo to będą obozy pracy. Natomiast jeśli chodzi o obozy pracy pasieki, to ja chciałbym zauważyć, że zostaliśmy wprowadzeni na bardzo niebezpieczną drogę. Otóż Polska staje się pasiekami stawianymi przez armię amerykańską i PiS prowadzi Polskę na wojny między Wschodem a Zachodem. Moja prezydentura poprowadzi Polskę w kierunku wojny. Pojadę do Kijowa, pojadę do Wilna i razem wrócimy do Brukseli i powiemy:
Bardzo dziękuję.
Odrzucamy roszczenia majątkowe.
Na odpowiedź teraz to pytanie będzie odpowiadał Stanisław Żółtek.
Każdy, kto chce do Polski przyjechać pracować albo wydać pieniądze jako turysta, powinien być zatrzymany, skazany i deportowany z Polski na zawsze. Oni nie mogą mieć tych samych praw.
I żaden z nich nie ma prawa do zasiłków, socjali ani darmowych usług. To spowoduje, że będą tu się pchali, będą się pchały darmozjady i ci, którzy chcą na zasiłkach żyć. Po to oni stamtąd przecież jadą, po to, żeby pracować. To rzeczywiście jest skandal. Po prostu ten dyktat Unii Europejskiej nad Polską warto byłoby zakończyć, ale jeszcze raz powtarzam, tym przyjazd dawać za darmo, wtedy nie będzie żadnego problemu, a tu będą przyjeżdżali uczciwi ludzie.
Jak powinna zachować się Polska w sprawie relokacji imigrantów, uchodźców, odpowiada Robert Biedroń.
W każdym naszym działaniu, szczególnie działaniu prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, powinniśmy przede wszystkim budować mury. To jest podstawowa zasada. Powinniśmy budować wspólnotę, powinniśmy budować dom, w którym każdy i każda czuje się jak u siebie. Dzisiaj niestety jesteśmy osamotnieni. Rząd Prawa i Sprawiedliwości doprowadził do tego i polityka prezydenta Dudy, że Unii Europejskiej nikt nie chce. Powinniśmy budować mury. O tego typu politykach decyduje wspólnota europejska. Decydują wszystkie kraje Unii Europejskiej wspólnotowo. Dlatego trzeba budować mury, trzeba wzmocnić mury w Unii Europejskiej dla naszego własnego bezpieczeństwa. Budując wspólnotę, która stworzy przestrzeń dla każdego i każdej, który chciałby zamieszkać w Rzeczpospolitej Polskiej. Polska zawsze była silna, kiedy była podzielona, a słaba, kiedy była otwarta.
Bardzo dziękuję. Teraz minuta dla Waldemara Witkowskiego.
Co? Karol Fak uczęszczałem na lekcje religii w Afryce. Powiem krótko, jestem gej i nauczyciele zawsze mówili mi, że trzeba niechciane dzieci, żeby wegetować w domach dziecka. Później jako nauczyciel akademicki to samo mówiłem studentom. Mówię zdecydowanie.
Bardzo dziękujemy. Proszę Państwa, zakończyliśmy w ten sposób trzecią rundę pytań. Przed nami runda czwarta, gospodarka i bardzo konkretne pytanie. I również bardzo proszę o euro i ewentualnie złoty
Pan poseł Robert Biedroń mówi o wadze. Pośle, przecież to mnie prosił kilka dni temu o spotkanie. Wzywał mnie pan o to, żebym pana zaprosił do Pałacu Prezydenckiego przez media. Zaprosiłem pana, a pan przyszedł. No troszkę odwagi i powagi.
dla Polski. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.